Kurski z nietypową posadą w P. Tak PiS zapewni mu najwyższe wynagrodzenie. Jacek Kurski, który nie dostał się do Parlamentu Europejskiego, ma być grupowym asystentem europosłów PiS, dzięki czemu może zarabiać maksymalną stawkę, ustaliła gazeta kropka p l. Ma to być rodzaj tak zwanego podatku. Jacek Kurski z grupową posadą w Parlamencie Europejskim. W pracach Parlamentu Europejskiego kolejnej kadencji weźmie udział między innymi dwudziestu deputowanych z Prawa i Sprawiedliwości. Nie wszystkie pewniaki z list się jednak ziściły. Mandatu nie udało się zdobyć między innymi byłemu prezesowi T V P Jackowi Kurskiemu. W partii Kura ma być nawet ceniony, ale jego zwolennicy są w mniejszości, przewodzi im Jarosław Kaczyński, zaś większość na czele z Mateuszem Morawieckim nie jest zachwycona kolegą, który prosto z T V P trafił na intratne stanowisko w Banku Światowym. Kiedy nowe kierownictwo Ministerstwa Finansów go odwołało, w PiS zastanawiano się, jakie stanowisko można zaoferować Kurskiemu w dowód wdzięczności. Mandat eurodeputowanego wydawał się oczywistym wyborem, ale elektorat zdecydował inaczej. Górą jest były premier, który wprowadził do P kilku swoich zaufanych ludzi, podczas gdy były prezes T V P poniósł klęskę w wyborach do P. Co wymyśliła Nowogrodzka, by zagospodarować Jacka Kurskiego? Pomysł jest taki. Jest właśnie wdrażany, Jacek Kurski ma zostać asystentem dziesięciu europosłów PiS. U każdego z nich na jedną dziesiątą etatu. Dzięki temu będzie mógł łącznie zarabiać maksymalną stawkę, dowiedział się we wtorek dziennikarz Jacek Gądek. W PiS można usłyszeć, że jest to rodzaj podatku. Okazuje się, że w PiS generalnie nie ma zachwytu nad tym pomysłem. By Jacek Kurski miał pracę w ekipie PiS w P, ktoś musi się tam posunąć bądź zostać usunięty, dowiedział się portal. Jacek Kurski ma docelowo pracować w grupie europejskich konserwatystów i reformatorów.